Witam Państwa, Michał Olszański, Agnieszka Cubała.
Dzień dobry.
Kto z Państwa interesuje się tematyką związaną z Powstaniem Warszawskim, Agnieszkę zna doskonale. Proszę sobie wyobrazić, że minęło dwadzieścia lat, od kiedy wtedy jeszcze jako zupełnie nieznana autorka zaproponowała książkę Ku wolności. Przez te dwadzieścia lat dała się poznać wszystkim jako osoba, która zgłębia wszelkie tematy związane z Powstaniem Warszawskim. To jest droga, to jest proces, Agnieszko, i ta najnowsza książka, Wolność czterdzieści cztery, jest dokładnie dowodem na to, jak zmieniło się twoje postrzeganie tego tematu, jak do wielu dotarłaś ludzi, którzy ci opowiadali swoją historię, ale to jest cały czas twoja wielka fascynacja Powstaniem czterdzieści cztery.
Mhm. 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 Zdecydowanie tak. Powstanie Warszawskie to jest taka moja wielka pasja i faktycznie wszystko zaczęło się dokładnie dwadzieścia lat temu, kiedy wyszła książka Ku wolności. To było w dwa tysiące trzecim roku. I w związku z tym, że ta książka już wtedy spotkała się z bardzo takim dobrym odbiorem i rzeczywiście mówiono o niej, że jest to takie swoiste kompendium wiedzy na temat Powstania Warszawskiego, e, to pomyślałam sobie, że w związku z tym, że dawno już nie ma jej na rynku, to że być może warto by ją było wznowić.
Mhm.
Ale potem tą książkę sobie przeczytałam i stwierdziłam, że właśnie zmienił się świat i ja się zmieniłam, zdobyłam nową wiedzę, rozmawiałam z różnymi osobami, zupełnie inaczej się teraz patrzy na temat powstania, ja zupełnie inaczej piszę na temat powstania, bo proszę sobie wyobrazić, że ja, która jestem tak bardzo kojarzona z mówieniem na temat kobiet, nie napisałam w, tam, w tej pierwszej wersji książki ani jednego zdania o kobietach uczestniczących w Powstaniu Warszawskim.
Niebywałe. Ale proszę spojrzeć, czyli Agnieszka nie poszła na łatwiznę, bo można było wznowić książkę i się cieszyć, prawda?
Mhm.
Zamykam jakąś klamrę, tylko ty jesteś pracowitą bardzo pisarką i yy, no, postawiłaś sobie dość mocne zadanie. Ile mniej więcej treści z tej pierwszej książki znajdziemy w tej?
Tak, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent.
dwadzieścia, trzydzieści? No właśnie.
Rzeczywiście to się wszystko bardzo, bardzo zmieniało, ponieważ faktycznie postanowiłam sobie potraktować tamtą, e, książkę jako taki, em, taki skrypt troszeczkę, tak, właśnie jako te takie główne punkty. Natomiast okazało się, że w każdym z tematów mam mnóstwo nowych rzeczy do powiedzenia, ponieważ no właśnie tym tematem zajmuję się już dwadzieścia lat, napisałam dziesięć książek na ten temat. Okazało się, że mnóstwo jest takich wątków kontrowersyjnych, które wymagają uzupełnienia. Ja też zdobywałam nową wiedzę, rozmawiałam z bardzo wieloma osobami, em, dotarłam do wielu ciekawych dokumentów, e, wiele osób opowiadało mi swoje historie rodzinne, więc tak naprawdę ciągle były takie nowe wątki.
Mhm.
I stwierdziłam, że skoro jestem w stanie uzupełniać tą historiografię Powstania Warszawskiego, no to warto to robić i ta książka rzeczywiście jest dowodem na to, że można. Natomiast
Wsadzasz gdzieś kij w mrowisko, bo mówisz o kontrowersyjnych wątkach. Wiemy, że nadal, mimo że w przyszłym roku minie osiemdziesiąt lat, powstanie wzbudza wielkie emocje.
Mhm.
To jest ciągle temat, który dzieli też Polaków.
Mhm. Mhm.
Co takiego w tej książce jest, co będzie właśnie swoistym takim e, drapaniem ran?
No myślę, że tutaj jest dosyć dużo takich wątków. Jeden z nich to na pewno dyskusja na temat samej decyzji o Powstaniu Warszawskim i o decydentach.
Niezwykle interesująca. Bardzo mi na tym zależało.
Tak, i to tutaj rzeczywiście muszę wspomnieć o tym, że to, to ty troszeczkę mnie zmotywowałeś do tego, żeby tym tematem się zająć, e, ponieważ to był bardzo, bardzo trudny temat, tak, no bo generalnie oczywiście wiemy tak bardzo ogólnie, jaka była rola generała Komorowskiego, jaka była rola pół, pułkownika Chruściela, wiemy, jaka była rola generała Okulickiego, natomiast się tam okazuje, że jak się głębiej przyjrzymy innym postaciom, to tak naprawdę tam mnóstwo osób rzeczywiście bardzo mocno ingerowało w tą decyzję. Troszeczkę też było manipulacji.
No, rozgrywka była niezwykła.
Myślę, że tak, niesamowite.
Bardzo się cieszę, a zatem mamy rozdział, który jest temu poświęcony i to taki spory, dwudziestostronicowy.
Mm.
Powiedz, Agnieszko, mówisz o ludziach, z którymi rozmawiałaś, przygotowując tę książkę.
Mhm.
Czy ktoś szczególnie zapadł ci w pamięć? Ktoś był ważny z jakiegoś powodu?
Na pewno chciałabym tutaj powiedzieć o panu Juliuszu Kuleszy, bo to rzeczywiście jest niesamowita postać. To jest ostatni żyjący obrońca reduty P W P W i to faktycznie była osoba, która była dla mnie bardzo, bardzo ważna, bo pan Juliusz Kulesza e, przez cały czas był gdzieś tam niedaleko mnie. Ile razy właśnie miałam jakieś, e, jakieś pytania, jakieś problemy, jakieś wątki takie troszeczkę bardziej trudne, niewyjaśnione, to zawsze mogłam z nim porozmawiać. On był taką osobą, która bardzo mi kibicowała od samego początku. Jak kil-, kilkanaście lat temu napi-, przygotowałam taką ankietę dotyczącą różnorodnych wątków, e, związanych z Powstaniem Warszawskim, taką wtedy mniej oczywistą, bo pytałam o życie codzienne, to właśnie on mi powiedział, że to wspaniale, że idę taką inną drogą, mm, że chcę się dowiedzieć czegoś nowego, że zadaję nowe, nieoczywiste pytania.
Mhm.
Natomiast pan Juliusz jest w ogóle niesamowitym człowiekiem, bo z jednej strony oczywiście jest powstańcem warszawskim, ale poza tym był i sportowcem, jest artystą, grafikiem, jest osobą niezwykle skromną, bardzo kulturalną, z-, ze wspaniałym poczuciem humoru, jest takim typowym warszawiakiem. Jak po raz pierwszy spotkałam się z panem Juliuszem na taki wywiad, to oczywiście zaprosił mnie do kawiarni Bliklego, ponieważ stwierdził, że jako warszawiak on wspiera tutaj właśnie warszawskie przedwojenne firmy.
No tak. Mhm.
Niesamowita postać, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe wątki. Poza tym on tak naprawdę wprowadził mnie troszeczkę w temat, e, sportowców, uczestników Powstania Warszawskiego, bo dzięki nim, dzięki niemu na przykład dowiedziałam się o panu Leszku Grodeckim, pseudonim Lis, również obrońca P W P W. A tak naprawdę to był jeden z najbardziej utytułowanych siatkarzy właśnie w latach czterdziestych i pięćdziesiątych. Pomimo tego, że miał zaledwie metr siedemdziesiąt siedem, to tak naprawdę miał niesamowity wyskok, tak po prostu osiągał wspaniałe sukcesy.
Mhm. Mhm.
Wielka, wspaniała postać. No i oczywiście batalion Zośka i kobiety z batalionu Zośka, e, pani Anna Jakubowska, e, pani Anna Bor-, Borkiewicz-Celińska.
Tak.
Naprawdę mnóstwo bardzo ciekawych postaci.
To na koniec mam jeszcze takie pytanie. Czy adresujesz tę książkę również do młodych ludzi, do pokolenia Z? Sięgasz po bardzo dobre hasło, wolność.
Mhm.
Dzisiaj dużo się na ten temat mówi, śpiewa się pieśni o wolności. I dla tych młodych ludzi to słowo ma moim zdaniem także duże znaczenie. Czy myślisz o nich, pisząc tę książkę?
Mm, Zdecydowanie tak. Ja w ogóle powiem, że młodzi ludzie właśnie obecni osiemnasto-dwudziestolatkowie tak naprawdę skłonili mnie do tego, żeby też sięgnąć po te takie bardziej współczesne tematy związane z Powstaniem Warszawskim.
Mhm.
To oni namówili mnie do tego, żeby e, zadać sobie pytanie, jak dzisiaj możemy czerpać, korzystać z doświadczeń powstańców warszawskich. E, e, I tak naprawdę myślę, że ten temat wolności jest tutaj rzeczywiście niesamowicie ważny, ponieważ wolność była taką podstawową wartością, o którą powstańcy warszawscy e, wal-, walczyli i walczyli też między innymi o to, e, żebyśmy my dzisiaj mogli korzystać z tej wolności, a poza tym e, oni przez cały czas powtarzają też takie hasło, że wolność nie jest nam dana raz na zawsze, dla, dlatego trzeba o nią dbać. Natomiast myślę, że warto pamiętać o tym, że w Powstaniu Warszawskim uczestniczyli ludzie o bardzo różnych poglądach, należący do bardzo różnych oddziałów, bo była Armia Krajowa, była Armia Ludowa, były Narodowe Siły Zbrojne.
No tak.
Natomiast pomimo tego, że były różne oddziały, że były różne poglądy, różne wyznania, wszyscy potrafili się mm, porozumieć, współdziałać. Myślę, że to też jest nam bardzo, bardzo potrzebne. Natomiast też myślę, że ciekawe jest to, że faktycznie już wów-, wówczas dbano o tą wolność, chociażby poprzez dbanie o wolność mediów, prawda?
Mhm.
Ponieważ tam wtedy rzeczywiście w powstańczej Warszawie wychodziło mnóstwo tytułów prasowych i ta wolność była, była ogromna i myślę, że to jest taka bardzo uniwersalna wartość, tak jak była ważna dla powstańców, tak jest ważna dla nas i być może to jest jeden ze wspólnych mianowników.
Tak. Zwracam uwagę Państwa jeszcze na podtytuł, jaką lekcję przynosi nam dzisiaj Powstanie Warszawskie, co wyraźnie wskazuje na to, że Agnieszka tę książkę pisząc zwraca się do nas z takim zapytaniem właśnie, żeby każdy z nas znalazł moment na refleksję, jaką lekcją dla mnie osobiście było Powstanie Warszawskie. W przyszłym roku osiemdziesiąt lat minie od tego niespotykanego w historii zrywu. Jak się to wszystko zakończyło, wiemy. Agnieszko, bardzo dziękujemy za tę książkę. Czekamy, bo to już lada moment.
Mhm. dwudziestego siódmego lipca premiera.
dwudziestego siódmego lipca, premiera Wolności czterdzieści cztery autorstwa Agnieszki Cubały na dwudziestolecie jej pisarskiej kariery. Dziękujemy i powodzenia.
Dziękuję bardzo.